Cześć, witajcie. Dzisiaj otworzyłem, rano jest. Wcześnie. Nie wiem, która nawet godzina jest. I pokażę wam dzisiaj zmianę, bo dawno już nie nagrywałem. Tutaj jest <clears throat> obornik zabrany, dzisiaj muszę im tu pościelić. Jajka gęsi rozwalone. O! Przeważnie 4 jajka gęsi i 4 kacze dziennie są to. Ale teraz jeszcze nie będzie. Muszę je zabrać tutaj, bo wczoraj było 2 razy mniej. Poznosiła. O tu, to jest tu. Młode, to i to. Muszę je zabrać stąd. I to jest kacze. I tam jeszcze jest gęsi. Tam to też jest nowe. Tutaj małe. Są przeniesione tutaj, może kiepsko widać. Nie? Dzisiaj chcę taki krótki filmik nagrać, żeby dzisiaj sobie wrzucić go. <clears throat> Tak. Piją. I tak, sprzedałem 5 perliczek i... O, depta. Ładnie deptał. I sprzedałem tak parkę indyków. No i to wszystko w zasadzie. I, o, drugi. Teraz landesy. Przedtem garbonosy, to teraz landesy. O! <clears throat> I za chwilę indoor. <laughs> Ale często to się zdarza. Bardzo często one deptają. Bo widać, jak przychodzę tutaj z 2 razy dziennie, na pewno. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze do królików.
I mamy małe. Nie za dużo, ale raz, dwa, trzy i cztery tutaj sobie pije. A u królików sprzedałem cztery samce. To co jeszcze chciałem powiedzieć. <clears throat> Co tak. Dzisiaj najprawdopodobniej tu będę wywalał gnój, bo mają już to jest dużo. Tam wywaliłem. Cały rozrzutnik był. Dobra, nie będę przedłużał trochę, bo jak będzie za długi, to znowu nie wrzucę go. Dobra, to na razie trzymajcie się, cześć.